Tyle się ostatnio mówi o odbudowie świątyni i przyjściu Antychrysta, a ja niedawno trafiłem na wywiad przeprowadzony z Melem Gibsonem, który, jak sam stwierdził, pod koniec lat 90. spotkał się twarzą w twarz z, no właśnie, Antychrystem. Czy tragiczna śmierć księdza Rockmana w Hiszpanii to kara za grzechy? Wirujący ksiądz Wojtek owocem II Soboru Watykańskiego. Zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Trudno być katolikiem, ale warto. Ja nazywam się Maciej Świerzyński, a to jest kolejny odcinek serii Podane na świeżo. Zainteresowanych odmawianiem różańca po łacinie pragnę poinformować, że modlitwa wraca na nasz kanał i muszę przyznać szczerze, że nie mogę się już doczekać, kiedy będę mógł z Wami się wspólnie znowu pomodlić. Z innych aktualności wróciliśmy niedawno z kolejnej podróży. Pewnie niektórzy z Was zauważyli na naszym kanale transmisję z mszy świętej z Mediolanu. Reportaż z tego wyjazdu już wkrótce na naszym kanale.
Dla mnie, tak jak zazwyczaj niedziela była po prostu, nie powiem, że przykrym, ale była pewnego rodzaju obowiązkiem, często niestety zaniedbanym obowiązkiem, tak teraz stała się poniekąd esencją życia.
Zrozumiałem w końcu, co to jest, do czego ja muszę wrócić.
Nasz pierwszy film dokumentalny Ukryty skarb Kościoła zbliża się do 500 000 wyświetleń. Film jest dostępny w kilku językach językowych, więc serdecznie zachęcam do obejrzenia. Zanim zaczniemy, bardzo Was proszę o zasubskrybowanie naszego kanału i kliknięcie dzwoneczka. Jak sami wiecie, pomoże nam to w budowaniu zasięgów. Od dziesięcioleci krążą pogłoski o tym, że Hollywood ma dwie twarze, że przemysł filmowy produkujący megahity ma swoją ciemną stronę. Internet zalewają kolejne teorie spiskowe na temat udziału celebrytów, znanych aktorów czy producentów filmowych w tajemniczych praktykach, a nawet obrzędach, które mają sprawić, że staną się nad ludźmi, idolami, przed którymi, jak przed antychrystem, klękać będzie cały świat. Kilka miesięcy temu rozmawiałem z Polakiem, znajomym, pracującym w branży filmowej w Stanach Zjednoczonych, w Hollywood, który opowiedział mi o rzekomych ołtarzach w dzielnicy Miasta Aniołów, na których składane są płyty muzyczne. A wiecie dlaczego? Ten zabieg ma wywołać przychylność i pomoc złych duchów w promocji aspirującego artysty. Niektórzy twierdzą, że za tymi teoriami czy plotkami stoją ludzie, którzy po prostu chcą odebrać troszkę sławy celebrytom i tak z ludzkiej złośliwości i zawiści przeszkodzić w rozwoju ich kariery. Inni natomiast uważają, że część celebrytów faktycznie należy do okultystycznych sekt, które u swojej podstawy mają na celu praktykowanie satanistycznych obrzędów. Od czasu do czasu pojawiają się głosy z wewnątrz, które potwierdzają te mrożące krew w żyłach przypuszczenia. Taką osobą jest właśnie Katolik Mel Gibson, znany wam wszystkim aktor i reżyser filmów wszechczasów pod tytułem Pasja. Jak pewne źródła donoszą, jest on nie tylko katolikiem, ale sedewakantystą. A na dodatek ma swoją kaplicę na swojej posiadłości w Malibu, gdzie osobisty kapłan Mela odprawia starą mszę, czyli tak zwaną mszę trydencką. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest stara msza, a chcieliby się dowiedzieć, jaki skarb skrywa Kościół katolicki, odsyłam do linku pod filmem. Mel Gibson urodził się w Stanach Zjednoczonych, gdzie w latach 70. jego aktorska kariera nabrała tempa dzięki dystopijnemu filmowi Mad Max. Potem była Zabójcza broń i mega hit z Oscarem za reżyserię i grę aktorską, czyli Braveheart. Tak, tak, to ten film, w którym Mel Gibson biegał w spódniczce, przepraszam, przepraszam, w kilcie. W tym czasie wydawało się, że nic nie jest w stanie przeszkodzić Melowi w podboju branży filmowej i Hollywood. I może być tylko lepiej. Mamy końcówkę lat 90. Mel Gibson pojawia się na ustach wszystkich telewizji i gazet, szczególnie z branży, ale powodem tego zainteresowania nie jest kolejny film tego wybitnego artysty, tylko dziwne zachowanie aktora, a dokładnie politycznie niepoprawne wypowiedzi na temat Żydów, Murzynów i homoseksualistów. Jak sami wiecie, lewackie media wszystko są w stanie zbagatelizować i wybaczyć, nawet najgorsze przestępstwa natury seksualnej, jak w przypadku Billa Cosby'ego czy Romana Polańskiego. Ale kiedy pojawiają się krytyczne słowa w stronę tych grup, i to jeszcze z ust katolika, litości nie ma. Zaczyna się medialna nagonka. Aktor oskarżony jest o nadużywanie alkoholu i niekontrolowaną agresję słowną. Robią z niego wariata. Laureat nagrody Oscara, gwiazda filmowa Mel Gibson traci przychylność mainstreamowych mediów. Kariera Mela Gibsona wydaje się być skończona, pogrzebana. W międzyczasie aktor bierze udział w kilku projektach filmowych, lecz przechodzą one kompletnie niezauważone przez główne media. I tutaj dochodzimy do momentu, kiedy można połączyć pewne kropki i pojawia się ten wątek antychrysta, o którym wspomniał Mel Gibson. Posłuchajcie, co mogło być przyczyną tego upadku, ale ostrzegam was, że wchodzimy teraz w ten wymiar duchowy. Jest rok 1998. Aktor udziela wywiadu w jednej z amerykańskich stacji telewizyjnych, opowiadając o ciemnej stronie Hollywood, co wywołuje furię w tym środowisku z oczywistych względów. Tematem tego wywiadu jest życie gwiazd, ich kontakty, przyjaźnie, przyzwyczajenia i zachowania. W trakcie tego wywiadu Mel Gibson opowiada o dziwnym spotkaniu z bardzo sławnym wtedy hollywoodzkim aktorem. Takich filmów jak Złap mnie, jeśli potrafisz, czy Duna. Spotkanie ma miejsce w jednym z hoteli w Nowym Jorku. Mel widzi, jak jego rozmówca, niczym hrabia Dracula, zbliża się do niego bocznym, szybkim, tanecznym krokiem. Ubrany jest cały na czarno ze swoim charakterystycznym, czytaj złowieszczym uśmiechem na twarzy.
Rozpoczyna się rozmowa i zamiast o roli gospodarz zaczyna rozmawiać o torturach średniowiecznych. A następnie o kobietach, o których mówi, że w filmie kobiety powinny być albo nagie, albo martwe. Atmosfera spotkania robi się gęsta, zimna i ponura. Sam Mel ma wrażenie, jakby spotkał się z demonem. Chcąc uniknąć wzroku gospodarza, Mel rozgląda się naokoło, zauważając przez okno ogromny, rozświetlony neon 666. Gospodarz widzi, na co patrzy Gibson i odpowiednio reaguje. Kim jest demoniczny gospodarz? Jaka jest jego reakcja i czy jest on antychrystem? Posłuchajcie wypowiedzi Mela Gibsona, zanim to pozwolę sobie skomentować.
His whole opinion about women on film, from beginning to end, is very brief. He says, women on film, either naked or dead. Both is better.
Mm.
And it's like, whoa, ooh.
Mm-hmm.
No, he came to see me on a rooftop in New York. I said, hey, can I talk to you? And he said, sure. And he floated in, sideways, through a crowd of people.
Mm. Mm.
He was wearing black. And it was like one of those old vampire movies where they don't walk, but they glide.
Mm.
I wanted to leave. And because I knew that I didn't want to work with him.
Yeah.
And he was getting scary.
Yeah.
And then I turned around, and it was on top of the Peninsula Hotel. I turned around to avoid his steady gaze at one point, and I was looking at a building with the top of the sixes on it.
Yeah.
So there was a huge illuminated 666 in red.
6. Yeah.
And I went from that to that to that, and <laughs> he started smiling.
Yeah.
And I thought, oh no, Chris Walken is the Antichrist.
Yeah.
Prawda, że bardzo dziwne spotkanie? A jakie jest wasze zdanie na temat środowiska Hollywood? Czy ma on rzeczywiście ciemną stronę? Czy Christopher Walken jest faktycznie według was antychrystem? A przynajmniej ma jakieś niebezpieczne związki z tą złą stroną mocy? Uważam, że o ile antychryst może być z wykształcenia aktorem, o tyle analizując materiały na jego temat, można z pewnością stwierdzić, że będzie to osoba dużo bardziej znana, uznana i zdolna do zdobycia dużo większej wiedzy i sławy niż taki Christopher Walken, oczywiście nie ujmując aktorowi, tym bardziej, że sam on ma już 81 lat i najlepsze lata życia już za sobą. Jakkolwiek zastanawia ten sposób, w jaki z Melem Gibsonem on rozmawiał. Tym bardziej, że na pewno wiedział o tym, jakie są przekonania Mela Gibsona, że jest katolikiem, więc można założyć, że spotkanie to miało pewien wymiar duchowy, a Christopher Walken mógł być wykorzystany po prostu przez złego ducha, aby poniżyć Mela Gibsona.
Tym bardziej, jeśli prześledzimy właśnie kolejność zdarzeń, to mniej więcej po tym spotkaniu kariera Mela Gibsona legła w gruzach, a on popadł w aktorski i duchowy niebyt. Jeśli dodamy do tego fakt, jaki film za kilka lat miał Gibson wyprodukować, mam tutaj na myśli Pasję, można z przekonaniem stwierdzić, że komuś bardzo zależało, aby ten człowiek upadł tak nisko, żeby już nigdy nie powstał i nic więcej w życiu nie zrobił. Mel Gibson dzięki swojej wierze, uporowi i zaufaniu Bogu podniósł się. I też zobaczcie, w jakim stylu to zrobił. Sam wyprodukował i wyreżyserował w 2004 roku, no bo przecież Hollywood nie jest zainteresowany finansowaniem tego typu projektów, projektów katolickich. I udało mu się, wyprodukował największy hit filmowy w historii kina, a już wkrótce na ekrany filmu wejdzie druga część Pasji, czyli Pasja Zmartwychwstanie. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć, jak pisze święty Piotr w swoim liście. Mel Gibson się nie poddał, wygrał tą walkę duchową, choć na pewno to nie koniec jego zmagań. Trudno być katolikiem, ale naprawdę warto. Przenieśmy się teraz na zachód Europy, gdzie do niedawna msze święte w jednej z hiszpańskich parafii odprawiał ksiądz Javier Sanchez. Były proboszcz kościoła San Gregorio, gdzie często umilał wiernym czas grą na gitarze. Otrzymał on nawet przydomek rockowy ksiądz. Sławę jednak nie przyniosła mu sama gra na instrumencie, lecz wideo, jakie nakręcił w 2015 roku z udziałem gitary. W owym teledysku pojawia się z gitarą w rękach, a do pleców przypięte ma białe skrzydełka. A wygląda to tak. I teraz zapytam was, co czujecie i myślicie, patrząc na kapłana w takim stroju i w tym kontekście? 2 dni później arcybiskup Saragossy Vicente Jimenez zmusza księdza do publicznych przeprosin. Zastanawiacie się może, dlaczego mówię właśnie o tym kapłanie, bo przecież księży, którzy tak wyglądają i tak bezbożnie się zachowują, jest wielu i niestety ta liczba stale się powiększa. A więc dlaczego o nim właśnie wspominam? 4 kwietnia 2024 roku w trakcie Wigilii Paschalnej, w Wielkanoc, zapala się od świecy liturgicznej szata księdza. I to w trakcie poświęcenia ognia. Ksiądz po przewiezieniu do pobliskiego szpitala umiera w wyniku poparzeń, które o zgrozo obejmują ponad 50% ciała. Zmarły tragiczny ksiądz to właśnie rockowy ksiądz Javier Sanchez, który umiera od płomieni ognia. Grzechami prowadzącymi najwięcej dusz do piekła są grzechy cielesne. Tak Matka Boża powiedziała Hiacyncie Marto w Fatimie. Dbajmy o czystość swojej duszy, aby z każdym dniem powiększać swoją szansę na zbawienie.
Przejrzałem kilka artykułów dotyczących tej tragicznej śmierci i tylko w jednym czy dwóch znalazłem wątek odnoszący się do ekscesów księdza. A jednak fryzura księdza, umiłowanie gitary, słabość do pokazywania nagiego ciała i ten tatuaż na ramieniu, który mogliście zauważyć na zdjęciu, które wam wcześniej pokazałem, sprowadza najwidoczniej do symboliki okultystycznej. Nie pozostawiam wątpliwości, że ksiądz miał poważne problemy z zachowaniem czystości. I teraz niech mi ktoś wytłumaczy, jak mają się zachować wierni, my, katolicy, którzy przecież znają swojego proboszcza i wiedząc o takich ekscesach, o takich sytuacji, w jakiej uwiązany jest kapłan, jak taka osoba ma podejść potem do niego, do Komunii Świętej, przyjąć tą Komunię Świętą, czy jeszcze, co gorsza, pójść i się u niego wyspowiadać. Nie wiem jak was, ale mnie kosztowałoby to bardzo dużo wysiłku duchowego. A na koniec wirujący ksiądz Wojtek, gwiazda zagranicznych tradycyjnych portali katolickich, któremu sławę przyniosło kręcenie ciałem i zderzanie się brzuszkiem. I to jeszcze w towarzystwie kobiet na weselnej imprezie. Tak po naszemu, po polsku. Jak zaznaczają zachodni komentatorzy, ksiądz tańczy z wieloma kobietami w bardzo nowoczesnym stylu, wliczając w to uderzanie brzuszkiem. Postępowy nurt w kościele katolickim zdążył nas już przyzwyczaić do takich scen, które nie powinny mieć miejsca. Kapłan, jak wiecie, albo nie wiecie, to wam powiem, ma obowiązek praktykowania wiecznej czystości, a jego zachowanie powinno być właśnie tego świadectwem. W tym amerykańskim artykule pojawił się komentarz, że te filmy dają dowód na to, że w konserwatywnej Polsce księża weszli w szybki proces modernizacji, który niestety bardzo szybko zakończy się na tym samym dekadenckim poziomie moralnym, na jakim obecnie znajdują się ich koledzy na Zachodzie. Dodając, że jest to kolejny owoc adaptacji do współczesnego świata Soboru Watykańskiego II. Tak na koniec jeszcze muszę się z wami tym podzielić po prostu, bo kiedy przez przypadek natrafiłem na to nagranie, pomyślałem sobie, choć jest to ksiądz prawosławny, to jednak sposób, w jaki mówi o swojej posłudze, jest tak poruszający i wzruszający i prawdziwy, że musicie to zobaczyć na własne oczy. Ksiądz pochodzi ze Stanów Zjednoczonych.
It's a terrible thing to be a priest. It's beautiful, in some sense. I wouldn't change it. You love it, but you have to die. It's terrible. It's terrible. It's not a career. It's something you just bear, in a good way with Christ, because the priesthood is Christ.
Wyznanie kapłana, czym jest dla niego posługa. Wyobraźcie sobie teraz, gdyby większość kapłanów właśnie w ten sposób podchodziła do swojej posługi. Wyobraźcie sobie, jaki byłby nasz Kościół katolicki, jaki prężny, silny, mocny duchowo. To światło prawdy i Boża łaska rozlewałaby się po całym Kościele i po całym świecie, po wszystkich wiernych. O ile mniej byłoby tego zepsucia, zgorszenia, grzechu, o którym opowiadałem wcześniej. O ile nam, katolikom, po prostu łatwiej byłoby żyć, walczyć z grzechem i znosić trudy życia. No ale jest jak jest, Matka Boża to wszystko przewidziała ponad 100 lat temu. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Dla zainteresowanych lekturą katolicką polecam dzisiaj szczególnie malutką i cieniutką książeczkę Jak człowiek powinien się modlić. Myślę, że wystarczy jeden wieczór na przeczytanie tej cieniutkiej książeczki. Z tyłu możemy przeczytać następujące streszczenie. Jeżeli chcesz umieć znosić cierpliwie przeciwności i troski doczesnego życia, bądź pobożnym. Jeżeli pragniesz mieć siłę do zwalczania nieprzyjaciela duszy i natarczywości ducha, pokochaj modlitwę. Jeżeli chcesz umartwić wolę własną z jej skłonnościami i pożądliwościami, pokochaj modlitwę. Jeżeli chcesz poznać się na chytrości szatana i zniweczyć jego zasadzki, idź na modlitwę. Kolejną książeczką, którą mogę Wam z czystym sercem polecić, to jest książeczka Wawrzyńca z Kupoli, Walka duchowa. Już święty Franciszek Salezy, który otrzymał egzemplarz Walki duchowej, właśnie tej książeczki, od jej autora, mawiał, że nosi ją zawsze w kieszeni, że codziennie czyta po kilka stron, raz w miesiącu całość. Zalecał, by inni czynili to samo. Walka duchowa, jak dobrze wiecie, jak dobrze wiemy, wszyscy na co dzień toczymy walkę duchową. Jeszcze jedna cieniutka książeczka pod tytułem Rodzina chrześcijańska, jaką być powinna. Jeśli ogół wszystkich rodzin będzie prawdziwie chrześcijańskim, to takimi będą gminy, parafie, kraj i społeczeństwo. Jak o tym uczy święty Paweł. No właśnie, bez katolickich rodzin nie będzie katolickich gmin, bez katolickich gmin nie będzie katolickiego społeczeństwa i kraju. No i przede wszystkim bez katolickich rodzin nie będzie katolickich kapłanów. A bez katolickich kapłanów nie będzie mszy świętej. A bez mszy świętej nie będzie zbawienia. Dziękuję Wam bardzo za Waszą uwagę. Wszelkie wnioski i zażalenia proszę składać w komentarzach. Jeśli uważasz, że nasza działalność jest warta Twojego wsparcia, dołącz do grona naszych patronów na stronie www.patronite.pl/trudno być katolikiem. Link wyświetla się właśnie na ekranie. A my zobaczymy się już wkrótce. Błogosławionego dnia Wam wszystkim życzę. Z Panem Bogiem.
Wszystkie systemy filozoficzne mijają jak cienie, a msza po staremu się odprawia. Iż ona jedna obiecuje dalszy i nieprzerwany ciąg.